Materiał uzupełniający do odcinka z Adamem. Chcemy pokazać, co stoi u Adama w garażu. Krótka charakterystyka aut, które dzisiaj nagrywamy.
No w moim garażu są same terenówki, zresztą nie wypada, żeby było inaczej. Taka moja najbardziej ulubiona to jest Suzuki Samurai, który stoi za mną. To jest 95 rok. Samochód zrobiony tylko do rajdów, to znaczy nie jeżdżę nim do pracy ani do kościoła. Wygląda, jakby <laughs> był przygotowany na złomowisko, ale to jest naprawdę mocno zmotany samurajek, który bardzo często wygrywa rajdy takie przeprawowe, bez wyciągarek i tak dalej. Dlaczego jest to świetna maszyna do wygrywania? Proszę bardzo. Po pierwsze opony. Tutaj są Simexy w rozmiarze 31 cali. W moście są wzmocnione półosie, żeby to się nie urywało. Dodatkowo, żeby była super trakcja, jest jeszcze z tyłu zamontowana blokada, czyli dzięki temu tutaj już jest, że tak powiem, 1/2 wartości samochodu, który został kupiony. Tutaj jest taki rajdowy pierdzielnik, czyli to, co mamy ze sobą w bagażniku. Nie jest to wszystko, jest to jedna trapa, normalnie jest chyba z 6 trap, jest high lifcik, jest tier 4, jest jakaś skrzynia, gdzie są rzeczy i tak dalej, także wygodna sprawa, podchodzisz, wyciągasz i to jest fajne. Samochód, że tak powiem, jest zrobiony pod typowe rajdy, czyli ma snorkela, żeby, że tak powiem, mógł głęboko nurkować. Z przodu, jeżeli dobrze się zobaczy, lekko poobijany, no niestety nieraz nie trafia się między drzewa, tylko trafia się w drzewa, no i szkody się, że tak powiem, pojawiają, ale ja to traktuję jako rysy takie, powiedziałbym, które świadczą o jego dzielności, także tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo dobry samochód dla kogoś, kto chce po prostu jeździć, upalać. Nie jest to wielki silnik, bo jest tylko 1.3, ale jest za to zwolniony reduktor, są blokady przód, tył, jest wszystko, co potrzeba, żeby startować w rajdach i jak ktoś się zastanawia nad pierwszą terenówką, do upalania Samurajka oczywiście polecam.
Auto numer 2.
Auto numer 2 to jest... Nie potrafię...
Czy numer 1 teraz? To musisz określić.
Nie. To jest auto numer 2. To jest objaw mojej choroby związanej z tym, że uwielbiam jeepy i pomimo tego, że nie są to najlepsze samochody, nie są najbardziej trwałe, to jednak są, no nie wiem, mi się podobają i tyle. To jest krótki Wrangler z moim zdaniem najlepszym silnikiem benzynowym, czyli 3.6 benzyna. Żadne diesle, nie cierpię diesli, nie cierpię też nowych silników, które są we Wranglerach, bo takie, że tak powiem, zostały wykastrowane. Na razie jeszcze jest to prawie seryjny samochód, oprócz tego, że ma terenowe opony, ale jak ktoś dobrze się przyjrzy, to zobaczy, że jest bardzo mało miejsca w nadkolach, bo jeszcze nie ma tutaj liftu.
I wszyscy pytają, co to za felgi?
Felgi są najtańsze, bo niestety fajna felga kosztuje 1400 zł, wolę za te pieniądze kupić wyciągarkę. Także na razie jest jeszcze przed modyfikacjami, chociaż oczywiście pozwoliłem sobie już zrobić Jakieś lampy pozmieniałem na diodowe, w garażu leżą zakupy i tak dalej.
No i tam zakupy w garażu leżą jakieś.
To jest 2017 rocznik. To będzie mój samochód do jazdy na co dzień.
Auto numer...
Auto numer 3 to jest niesamowite, ale to jest najbardziej poszukiwany samochód w Polsce, mianowicie nowy model Suzuki Jimny, dlatego że nie można go kupić, albo można go kupić strasznie drogo, bo ogólnie te samochody nie są dostępne na rynku, czeka się na nie 2 lata. Mi się go udało kupić i oczywiście udało się go zmodyfikować.
Jedyny w Polsce taki? Myślisz?
Jedyny w Polsce taki, nie ze względu na to, że jest ich mało, ale również dlatego, że został zmodyfikowany
Przez firmę.
OMM. Oddałem go w ręce firmy OMM Roberta, który go zmodyfikował, powymyślał tu jakieś rzeczy. To teoretycznie też jest samochód do takiej jazdy codziennej, ale ja potrzebuję również terenówki, która pojedzie ze mną na rajd i w momencie, kiedy kręcę innych, mogę spokojnie jeździć za tymi załogami, kręcić i nie martwić się, że gdzieś tam utknę i tak dalej. Także on jest zrobiony tak, można powiedzieć, lightowo, trochę futurystycznie. Ma wyciągarkę, ma trochę terenowe opony, ale nie największe. Także taki mały, dzielny skubaniec, tak bym go określił.
Adam, co pod maską? Co pod maską Jimniaka?
Tu jest pod maską, uwaga, zwiększyli silnik, co jest bardzo dziwne, bo to jest 1.5 benzyna, a seryjnie jest 1.3 benzyna, także zwiększyli ten silnik, ale przez to mają problemy z emisją CO2, dlatego chyba te samochody będą z Europy wycofywane niestety.
Jeszcze jedna ciekawostka, bo tutaj w Samurajku i w Jimnym są skrzynie manualne, a Wrangler jest automatem.
Tak.
To też jest taka kwestia, która spędza sen z powiek.
Ja jestem,
Automat czy manual?
moim zdaniem, w teren automat i mam mnóstwo argumentów za to, żeby jeździć automatem. Po pierwsze, jak ktoś nie umie jeździć, to spali sprzęgło w skrzyni manualnej. W automacie raczej trudno to zrobić. Po drugie, płynniej się jeździ. Po trzecie, nie trzeba się martwić redukcją biegów i tak dalej. Ja jestem wielkim fanem automatów, jeepów, Suzuki. Niestety Jimny ma manualną skrzynię, bo jak kupowałem, to miałem do wyboru albo biorę ten, albo żaden, także niestety nie mogłem sobie wybierać, ale normalnie tutaj byłby automat. Uważam, że automat świetne rozwiązanie. W ogóle jak widać lubię małe, krótkie samochody, nie potrzebuję się dowartościować jakimś wielkim autobusem. Małe jest zgrabne, w terenie się fajnie tym jeździ, nie zawadza nigdzie. Także takie trzy samochody z chyba 10 czy z 12 terenówek, które już miałem przez te kilkanaście lat. Także choroba zwana offroadem postępuje u mnie. Moja żona mówi, że już jestem nieuleczalnie chory i chyba do końca życia będę jeździł terenówkami, nawet jak już się nie będę bawił w kręcenie.
Świetnie, dziękuję bardzo. Całą historię Adama i lepsze ujęcia aut w terenie i poza terenem zobaczycie w naszym odcinku w moim garażu.
Już wszystko? Czy
Zapraszam.